Cześć, z tej strony Sargon i witam Was w kolejnym odcinku Kariery Walsall. Kontynuujemy naszą rozgrywkę, kontynuujemy naszą karierę. Jak na obecny moment to nasza gra zaczęła wyglądać trochę gorzej i jest zdecydowanie <laughs> spadek, jeśli chodzi o poziom gry w porównaniu do początku sezonu. No ale to w sumie musiało się stać, bo jednak gramy w Championship, tu już jest ciężej, tu się nie da wszystkiego wygrywać. Tak więc na pewno łatwo też w tym odcinku nie będzie. Naszym pierwszym rywalem jest Wigan Athletic, ekipa, która niegdyś wygrała Puchar Anglii w tym samym sezonie spadając, więc grali w Lidze Europy i w Championship. To było kilka lat temu. Obecnie grają w Championship. No i tak wygląda ich jedenastka. Jeśli chodzi o naszą ekipę, no to tutaj jedenastka przed waszymi oczami. Tak się prezentuje tutaj na ten mecz. Raczej, jak widać, nie stosowano żadnych radykalnych zmian, żadnych zaskoczeń tutaj nie ma. Praktycznie podstawowa jedenastka, tak jak w większości meczów tego sezonu. No i przechodzimy już do spotkania. Kuchiar. Kuchiar, dośrodkowanie, Ferrier główką, ale niestety niecelnie. Pierwsza akcja nieudana. Gordon, Edwards, Edwards, ale obok bramki. Mamy Dobsona. Dobson strzał z dystansu i dobra interwencja golkipera. Gordon. Gordon do Edwardsa, ten strzela, no ale strzał także niecelny, nieskuteczny. Gordon do Ferriera, tym razem Ferrier będzie miał naprawdę dobrą sytuację. Morgan Ferrier i mamy 1-0 dla Walsall. Udaje nam się w końcu objąć prowadzenie w tym spotkaniu. Brawa dla naszej drużyny, naprawdę ładnie tutaj wykończył to Morgan Ferrier. No ale zasłużyliśmy sobie tymi atakami, bo próbowaliśmy i w końcu się udało zdobyć tego gola. Mamy więc prowadzenie w tym meczu 1-0, jednak to cały czas tylko jedna bramka przewagi. To się wszystko jeszcze może zmienić, bo to jest dopiero... Jeszcze zostało sporo czasu do końca spotkania. To mam na myśli. Jednak atakujemy dalej. Gordon do Dobsona. Dobson. Ferrier. Ferrier ma dobrą sytuację, ale niestety nie udało się. Był dobrze tam też przytrzymywany w sumie przez obrońców. Jednak mamy Gordona, który ma tutaj sporo miejsca, znaczy jednak nic z tego nie wyszło, ale na całe szczęście był w dobrej sytuacji Ferrier. Dobił to i mamy 2-0. Walsall podwyższa swoje prowadzenie. Morgan Ferrier z kolejną bramką. Brawa dla tego zawodnika, naprawdę bardzo ładnie tutaj się zaprezentował. Brawa, brawa, po raz kolejny strzela dla nas z bramki. Jednak Wigan próbuje odpowiedzieć. Mamy uderzenie i mamy bramkę kontaktową 1-2. Wynik cały czas się zmienia i cały czas nie jest tutaj pewne nasze zwycięstwo. Jeszcze 15 minut, więc sporo czasu.
na ewentualne odrobienie strat. Jednak jest na całe szczęście nasz atak Edwards, no ale niecelnie. No i tak się kończy to spotkanie. Udało się utrzymać ten korzystny rezultat do końca meczu. Jednak tutaj wszystko się mogło zdarzyć. Mimo wszystko wydaje mi się, że ten mecz jest zasłużone zwycięstwo, bo więcej mieliśmy tam ofensywnych akcji w porównaniu do naszych rywali. No i dzięki temu po prostu zwyciężyliśmy. O to chodzi, trzeba takie mecze wygrywać, no i udało nam się, więc brawa, szczególnie w tym obecnie takim średnim dla nas okresie. Czeka nas teraz za chwilę kolejne spotkanie, więc trochę tutaj zmieniam skład, trochę rotuję moimi zawodnikami. Jak widać, Devlin tutaj wszedł na boisko. Między innymi on tutaj wystąpi od pierwszej minuty w naszym następnym meczu, a naszym kolejnym rywalem jest Swansea, więc tutaj jest już lider, rywal, jaki lider? Rywal z najwyższej półki. To mam tutaj na myśli, ja się plątam w tym komentarzu tak teraz, no ale rozkojarzyłem się troszeczkę. W każdym razie przechodzimy do spotkania ze Swansea. Tak wygląda nasza jedenastka na to spotkanie. Tutaj jest zmiana, jest kilka w sumie zmian i to no, dosyć sporych, bo między innymi Candlin gra od pierwszej minuty w tym spotkaniu zamiast Gordona, gra Kinsella na lewej pomocy zamiast Kuchiara, no i gra Yearwood także od pierwszej minuty. A reszta tutaj nie występuje właśnie od pierwszej minuty. Jeśli chodzi o Swansea, no to tutaj tak się prezentuje ich jedenastka. Ciekawe nazwiska, przynajmniej niektóre. No i zobaczymy, jak się tutaj zaprezentują. Przechodzimy do spotkania. Leroy Fer. Fer i mamy pierwszego gola dla Swansea. 1-0 ekipa z Walii obejmuje prowadzenie. Brawo. Leroy Fer, ten zawodnik już długi czas gra w Premier League. No i no, w Anglii w sumie lepiej było powiedzieć. No ale tutaj w Championship też strzela gole. Jak widać jeszcze tutaj się całkowicie nie zestarzał, jeszcze potrafi zagrać na poziomie. No już nie wiem w sumie, nie orientuję się jakiego jest obecnie wieku w tej karierze. W każdym razie przechodzimy do kolejnej akcji. Narsing. No i mamy Fera, jeszcze raz on uderza, nic z tego. McKay. Podanie do Karola, no ale dobra interwencja bramkarza. Yearwood, Ferrier. Drew Yearwood, Yearwood, ale łapie piłkę golkiper Swansea. No i po raz kolejny właśnie ta ekipa atakuje. Narsing strzela wprost w naszego obrońcę, jeszcze kolejne tutaj uderzenie, no ale nic z niego nie wyszło. I mamy już drugą połowę. Drew Yearwood ma niezłą sytuację, ale dobrze interweniuje golkiper. Jeszcze Yearwood, jeszcze raz strzela, tym razem jego strzał został zablokowany przez obrońcę. Jeszcze raz Yearwood, bardzo aktywny w tym meczu, jak widać. Do Dobsona, Dobson, no ale niestety bramka tutaj nie pada. No i mamy kolejną okazję dla Swansea, tutaj Karol próbował, nic z tego nie wyszło. No ale ostatecznie skończyło się to spotkanie zwycięstwem naszych rywali. Swansea wygrywa po golu Fera. To była jedyna bramka w tym spotkaniu, ale wystarczyła, żeby Swansea zwyciężyło. Mamy więc tutaj porażkę, kolejną porażkę w tym sezonie.
No ale nie była to jakaś tragedia, to spotkanie tutaj. Był to raczej dosyć wyrównany mecz, który zakończył się po prostu jedną bramką. Równie dobrze mogło się to zakończyć wynikiem 1-0 chyba dla nas, chociaż no Swansea chyba było jednak trochę lepsze. Mamy już obecnie połowę grudnia mniej więcej, więc informacje o nominowanych obrońcach do drużyny roku 2019. Mamy Hummelsa, Varana, Piqué, Albę, więc ci zawodnicy tutaj zostali wyróżnieni. No a my będziemy przechodzić do kolejnych spotkań. Jak widać tutaj po raz kolejny dokonuję kilku zmian, to też dosyć istotnych, bo między innymi Ferrier nie zagra od pierwszej minuty, tylko zacznie mecz na ławce i wejdzie po prostu, jak będzie wejście smoka na 100%. No ale poczekamy, zobaczymy, czy rzeczywiście tak będzie. Przechodzimy do spotkania, w którym naszym rywalem będzie Brentford. Gramy na wyjeździe, może być ciężko. Brentford kontra Walsall. Zobaczymy, jak nam wyjdzie w tym spotkaniu. Brentford może nie jest ekipą, która będzie walczyła o awans, tak mi się przynajmniej wydaje, jednak mają też na pewno ciekawe nazwiska w swoim składzie. Ciekawi piłkarze tam występują, czy też występowali. No tak wygląda ich jedenastka, piątka obrońców. Tutaj tą formację stosują. No zobaczymy, jak się to zaprezentuje przeciwko naszej drużynie. Jeśli chodzi o nasz skład, no to jak mówiłem, są znowu zmiany. Między innymi Nmecha i Gordon w ataku, bez Ferriera. Kuchar wraca do pierwszej jedenastki. Yearwood od pierwszej minuty w tym meczu także zagra, no bo w poprzednim zagrał dobrze, więc czemu miałby nie grać. Tak więc mam pierwszą okazję i tym razem Dobson ma niezłą sytuację. Dobson i mamy 1-0 dla Walsall. Brawo, brawo dla Dobsona, naprawdę świetnie się tutaj zachował nasz środkowy pomocnik. No, normalnie niczym napastnik tutaj się zachował, zastąpił Ferriera, powiedzmy. Trzeci gol w Championship. Jednak Brentford próbuje odpowiedzieć. Mamy uderzenie, na całe szczęście było ono niecelne. Jednak kolejna okazja dla naszych rywali, kolejna akcja, podanie, wycofanie, strzał, no ale zakończony dobrą interwencją naszego bramkarza. No i mamy kolejną okazję dla Dobsona i ten strzał jakoś wleciał do jej bramki. Ta piłka nie była jakoś mocno uderzona, no ale niesamowicie precyzyjnie. No i golkiper po prostu tego nie wyczuł. Mamy 2-0 dla Walsall, prowadzimy dwoma golami. Jednak atakuje cały czas Brentford, próbuje coś tutaj uszczknąć dla ciebie. No i jak widać udaje im się to, jest 1-2, jest bramka kontaktowa dla tej drużyny. Jednak atakujemy, my już w kolejnej sytuacji, Josh Gordon, Gordon, no i mamy trzecią bramkę dla Walsall, 3-1. No sporo goli, to jest cały czas pierwsza połowa, już 4 bramki mamy strzelone w tym spotkaniu. Więc jak widać tutaj obrona może się jakoś nie za dobrze popisuje. Mamy już drugą połowę Nmecha.
Podanie i Dobson, no ale tutaj strzał nie znalazł celu. Jednak jest jeszcze Ismail, tutaj naprawdę dobre uderzenie, ale też bardzo dobra interwencja bramkarza. Drew Yearwood. Yearwood cały czas przy piłce do Gordona. No daje piłkę Dobsonowi, Dobson uderza, no i strzela bramkę numer 3 w tym spotkaniu. No takie coś zdarza się naprawdę rzadko. Sytuacja, w której środkowy pomocnik zdobywa hat-tricka. No raczej takie sytuacje są wyjątkami. Nie zdarzają się zbyt często, no ale w tym meczu tak właśnie się dzieje. Mamy jeszcze okazję dla Brentford, próbują coś odpowiedzieć, no i ta piłka jakimś cudem wpadła do siatki, no ale nie wiem jak to się stało po prostu. No ale gol jest, no bramka jest, bramka numer 2 dla Brentford. No jednak zdecydowanie nie jest to ich spotkanie. Sporo bramek sobie dali strzelić. No i dominowaliśmy przez większość meczu i jeszcze tutaj przeprowadzamy jakąś akcję. Ismail. Ismail, dośrodkowanie, uderzenie głową, meczy, no ale nic z niego nie wychodzi. Łatwe wyłapanie piłki przez bramkarza. I jeszcze jedna akcja Brentford, strzał, groźny strzał, no ale dobrze interweniuje Roberts. No i mamy Dobsona do Kitolano, ten strzela, ale tutaj tylko słupek, było groźnie, no ale bramka nie padła, no ale ostatecznie wygrywamy i tak pewnie to spotkanie 4-2. Mógł być lepszy trochę ten wynik, mogliśmy sobie nie dać strzelić tych bramek, no ale mimo wszystko nie ma tutaj co narzekać. Dobre, pewne zwycięstwo i dużo bramek strzelonych i niesamowity mecz w sumie Dobsona. To też należy tutaj wyróżnić. Bardzo dobre spotkanie. Jeszcze tutaj Gordon dołożył jedną bramkę dla naszej ekipy, tak więc bardzo ładnie. Jeśli chodzi o Dobsona, no to FIFA go oceniła na 10, nie ma się co dziwić, strzelił tutaj hat-tricka, był aktywny. No i po prostu zasłużył na tą ocenę. Asysty co prawda nie zaliczył, no ale te bramki tutaj zrobił robotę, poza tym miał oczywiście podania udane, dryblingi, tak więc tutaj zdecydowanie temu piłkarzowi należy się inform, tak by się on prezentował. Tak go tutaj stworzyłem na podstawie jego karty, jaka by w tym sezonie wystąpiła, bo on jednak trochę overalla w poprzednim sezonie dostał w porównaniu do poprzedniego właśnie sezonu, do samego początku tej kariery. No i to tyle, jeśli chodzi o tamten mecz. Mamy kolejnych nominowanych zawodników, tym razem pomocników do drużyny roku: Busquets, Neymar, Kroos oraz Modric. Jeśli chodzi o najlepszą jedenastkę, tutaj oczywiście znalazł się Dobson, no i także Gordon, nasz napastnik, który też swojego gola w tym spotkaniu ostatnim strzelił. A my będziemy przechodzić do meczu z Millwall, który grał u siebie. W takim razie postanowiłem go przesymulować. Tak więc zobaczymy, czy się uda tutaj zwyciężyć. Walsall kontra Millwall. Beniaminek kontra ekipa która też chyba grała dosyć niedawno w trzeciej lidze, jeśli się nie mylę, jednak wygrywają tutaj na wyjeździe, więc brawa dla nich. Nam się niestety nie udało korzystnego rezultatu tutaj zyskać. No to jest w sumie też powód, dla którego rzadko dosyć symuluję na obecny moment. No bo to nie działa w sumie. Chociaż nie wiem, czy bym ten mecz wygrał. Ciężko to stwierdzić w każdym razie. Ustalamy już sobie skład na ostatnie spotkanie dzisiejszego odcinka. Jeszcze jeden mecz nas tutaj czeka. No i to jest w sumie też ostatni mecz grudnia, tak więc jak widać ta kariera naprawdę poszła do przodu. Już będziemy mieli w przyszłym okienku zimowe okno transferowe. No a czeka nas mecz z Derby County, już z nimi graliśmy w tym sezonie, no i dostaliśmy bardzo mocno po głowie. Zobaczymy, jak będzie w tym spotkaniu. Liczymy tutaj może na jakiś rewanż, no bo przydałoby się zyskać tutaj dobry wynik, żeby się wspinać wyżej trochę w tej tabeli. Bo jednak jest duży ścisk na samym szczycie tabeli Championship, co zresztą będziecie mogli zobaczyć po tym meczu, jak się będzie kończył odcinek. Tak wygląda nasz skład. Jeśli chodzi o naszych rywali, no to tutaj ich jedenastka. Zobaczymy, jak się zaprezentują. Czy znowu po prostu nas zniszczą całkowicie, czy może zdołamy się tutaj zdołamy uzyskać dobry rezultat. Jak na razie tutaj dobrze, dobrze zaczynamy, jednak strzał niecelny. No i Derby County odpowiada. Mamy dośrodkowanie, uderzenie głową, no i bramkę numer 1. Jak widać, skuteczność super w ich wykonaniu. Pierwsza akcja, pierwszy gol. Pierwsza akcja, jaką wam pokazuję, ale to znaczy, że wcześniej nie było żadnych ciekawych sytuacji. W każdym razie bramka pada. Dobre dośrodkowanie, pewne wykończenie. No i gol. Nie dał rady nasz bramkarz ani obrońca zatrzymać napastnika. Ismail do Gordona i tutaj na całe szczęście mamy odpowiedź naszej drużyny 1-1, więc remis po raz kolejny. Wracamy do statusu quo. No i obyśmy zdołali to wykorzystać, żeby tutaj nie dopuścić Derby County do zbyt dużych ilości bramek. Tutaj w sumie dosyć ta akcja wygląda podobnie do akcji naszych rywali, przynajmniej na samym początku. No i mamy po raz kolejny dobre wykończenie po dośrodkowaniu. Tutaj niestety podarowujemy bramkę naszym rywalom tak naprawdę za nic, za darmo dajemy im bramkę. 1-2 dla Derby County, no fatalny błąd naszej obrony. No katastrofalna sytuacja, takie coś się zdarzać nie może po prostu. No ale cóż, zdarza. No po prostu czasami takie sytuacje się zdarzają. Na całe szczęście Ferrier odpowiada, tak więc mamy po raz kolejny remis w tym meczu 2-2. Bardzo ciekawa ta pierwsza połowa, bo cały czas wynik się zmienia. To jest dopiero 30 minuta, już mamy 4 bramki w tym spotkaniu.
No i cały czas remis. Jednak próbuję po raz kolejny Derby County, tutaj się nie udało na całe szczęście, jednak atakują dalej już pod koniec pierwszej połowy. No i strzelają gola, no niesamowita ta bramka. Od poprzeczki się odbiła do siatki ta piłka. No bardzo to ładnie wyglądało. Próbujemy atakować jeszcze pod sam koniec tej pierwszej połowy, no ale niestety ta piłka nie siadła. No ja już widziałem to w bramce, no ale niestety. Tutaj niestety Ismail też już w drugiej połowie nie, no zbyt długo nie oddawał piłki, no i niestety nie ma bramki. Tutaj Derby County próbuje zaatakować się, niezła akcja, ale nic z tego. No i Gordon. Gordon uderza, ale dobrze interweniuje bramkarz i cały czas wynik się nie zmienia. Mamy jednak jeszcze dobitkę. Niestety nie jest to bramka uznana, bo mamy spalonego. No cóż. To nie jest dla nas dobra sytuacja, bo przez to odpowiada Derby County. No i mamy 2-4. No i tym samym mamy już naprawdę ciężką sytuację, żeby ten wynik obronić. Dwie bramki musimy strzelić, żeby zdobyć jeden punkt w tym spotkaniu. Próbujemy jeszcze coś zaatakować. To był niezły strzał, no ale nic z niego nie wyszło. No i niestety przegrywamy to spotkanie. 4-2, 2-4, tak samo jak z Brentford, tylko tym razem my jesteśmy tymi przegranymi. No i niestety, no. To wszystko zaczęło się od tego, że zmarnowaliśmy dwie w sumie naprawdę dobre sytuacje. Sytuacja Ismaila i potem jeszcze sytuacja, gdzie był ten spalony. Niestety nie udało się tego wykorzystać. No i wyrównać. No i potem Derby County zdobyło kolejną bramkę, tym samym niszcząc nasze nadzieje na dobry rezultat w tym meczu. Tak więc to tyle, jeśli chodzi o to spotkanie i jeśli chodzi o ten odcinek. Tak się prezentuje tabela na jego koniec. Jak widać, tutaj naprawdę niewielkie różnice punktowe są między nami, zespołami nad nami i zespołami pod nami. Tak więc tutaj jeszcze bardzo dużo się może zmienić. No ale w tym odcinku już się nic nie zmieni, to było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się on podobał. Zachęcam do jego ocenienia, do jego skomentowania, do zajrzenia na mój fanpage i Discord i zapraszam na kolejne filmy na moim kanale. Hej!
A place where you and me can just be alone, be alone. All those nights lying by your side, like it's a vibe, feeling it shine under your spotlight.